Dawno nie jadłam lodów. A tu mam cały rożek i jest mój! Dodałam czekoladę i próbuję. O wow! Lody w czekoladzie to jest coś wspaniałego. To zdecydowanie najlepszy deser na świecie. Zgadzam się, bo to, co ja mam, wcale nie wygląda jak pyszny deser. Spójrzcie na to. Okej, mam nadzieję, że czekolada poprawi sytuację. O nie! To nie smakuje najgorzej. Ale no, jest mega ostre. Aaaa! Niech mi ktoś pomoże! Dzwońcie po straż pożarną! Natychmiast! Ja płonę! Sophie! Co ty zrobiłaś? Roztopiłaś moje lody.
Um.
No dobra. Teraz mam koktajl mleczny. Nadal jest bardzo smaczny. A rożka mogę użyć do wypicia czekolady. Super! Mam nawet moją ulubioną słomkę. Cudowny czekoladowy napój. Brawo, Miley.